A dzisiaj w Biedronce spotkała mnie przedziwna rzecz, ale musiałbym przekląć, a nie jest jeszcze dobra godzina na przeklinanie. A może wam później opowiem. Dzisiaj mnie spotkała <laughs> przedziwna rzecz. Miałem dialog z pracownikiem Biedronki, ale nie wiem, może mnie z kimś pomylił, może mnie wziął za kolegę jakiegoś, albo może ja po prostu tak dobrodusznie wyglądam. Mogę przekląć, ale kurczę, jak są... Słuchajcie, jak dzieci komuś słuchają, to zakryjcie im uszy na chwilę, bo powiem, co mi się w Biedronce <laughs> dzisiaj przytrafiło. <laughs> Otóż tak. Jaką, jakieś dwie, go-, no może nie dwie, może godzinę temu poszedłem do Biedronki z zamiarem zakupu chleba, yy, jakichś tam kawałka kiełbaski i tak dalej. No wiadomo, że człowiek do życia potrzebuje. No i również przyszło mi do głowy, że kupię jajka. Podchodzę do tych jajek i tak szukam, szukam, przekładam, bo taki rozgardiaż tam był. I gościu przy mnie z takim wózkiem ładował puste kartony na ten wózek. Gościu z Biedronki. I ja tak biorę jedną y, wytłaczankę jajek, a gościu do mnie tak z tyłu podchodzi i tak mi z ramiona tak. Tylko uważaj, bo te kurwy czasem potłuczone są. Ja tak się odwróciłem, mówię, nie znam głosu, może jakiś kumpel? Zamurowało mnie w tym momencie. Nigdy w życiu w sklepie tak do mnie nikt nie powiedział, nie? Zamurowało mnie kompletnie, nie? No i coś wydukałem, jak zachowałem się jak jakiś, nie wiem, w przedszkolu dzieciak, nie? Odwróciłem się, no mówię, no nie, no jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło. Otwieraj, otwieraj, mówi. No i rzeczywiście otworzył mi tą paczkę, co ja, o, mówi, te są dobre, <laughs> nie? I jeszcze taki wysoki był, no ja mam metr osiemdziesiąt, czyli jestem wzrostu troszkę wyżej niż średni, prawda? Bo średni chyba jest w Polsce sto siedemdziesiąt pięć. A on miał tyle, że normalnie całą głowę mu zobaczyłem tu, czy miał, no, sto dziewięćdziesiąt pięć musiał mieć na sto procent. Taki szczudlak taki. Po co kiełbasa, jak konserwy mam? Ale dla mamy miałem kupić kiełbasę. Mama konserw mówi, że nie będzie niemieckich jadła. Ale nie macałem jajek, no. Nigdy mi się nie zdarzyło w Biedronce, żeby stłuczone jajko było w wytłaczance.
Deszcze niespokojne potargały są, a my na tej wojnie.